Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
E, także kosimy dalej kukurydzę. Już cztery razy w koło mamy objechane, że już poprzeczek nie mamy. Zakosiliśmy już, nie wiem, czy to będzie widać. E, powinno być. E, całą komorę naczepy, to jest około tam trzynastu czternastu ton. E, I do tego jeszcze na drugi rzecz sypane. No teraz już były pełne praktycznie zbiorniki cztery na kogutach. E, teraz e, no liczyć po cztery tony każdy w granicach mógł mieć. E, w tej chwili już tak nie będziemy mieli e, idealnie, po prostu podwiedziemy bez poprzeczniaków. Także nam się to troszkę e, nam się to troszkę już zmieni e, objętościowo. E, co do kombajnu na razie no nie ma co narzekać, przystawka też fajnie idzie. E, to jest przystawka, bo nie wspominałem na pewno wcześniej, kupiona w tym roku yy, u pana Jacka w Zatorze. Na pewno kto ma bizony lub yy, inne, znaczy tylko bizony praktycznie, yy, on tam yy, rozbiera kombajny na części. Ja jemu od niego tą przystawkę kupiłem, ona z jego B S M chodziła. Yy, po prostu dołożyłem parę gum, bo brakowało tam dwie czy trzy gumy, trzy gumy dokładnie chyba. E, uszczelnienia powymieniałem, bo były już takie poparciałe, się sypały. E, sprawdziłem oleje, tam do jednej przekładni dolałem, przesmarowałem, ponapinałem łańcuchy, szczeliny pozmniejszałem, bo były za duże. No i przystaweczka, a jak na razie śmiga jak ta lala. E, także tylko, także pozdrowienia dla pana Jacka, na pewno będzie oglądał, jak nie to jego brat. E, także Mateusz, widzisz przystawkę jak wiszcze, nie wiem jak tam u ciebie ze żniwami, no jak koszę, bo widzisz sam jak to wygląda. Yy, widzisz jak to wygląda. Kukurydza bardzo się łamie, ciężkie kolby. No kurczę, tak się obłamuje jeszcze dwa dobre wiatry, by połowa na ziemi chyba leżała. Z tej strony nawet mniej, z tamtej dużo, dużo yy, mocniej ją yy, położyło. Yy, także tam filmik będzie do obejrzenia, zobaczycie jak B S chodzi z przystawką. Możecie zobaczyć na przyczepie z filmiku czy w zbiorniku, jak będzie jakiś jak czyści. E, tam ktoś pisał, o, żeby pokazać dokładne przezbrojenie w B S-ie, co jak tam, co tam zrobione. E, będzie chwilę czasu, może dzisiaj po koszeniu, też na polu, jak się uda. E, obejdziemy kombajn, wszystko pokażemy. Także ja już dojeżdżam do końca pola. E, w kierunku przyczepy będzie teraz wysypanie, bo dwa razy w koło nie ma szans objechać. Także do usłyszenia i pozdrawiam.
No witam dalej po raz kolejny. W tej chwili właśnie skończyliśmy kosić ten kawałek, to był nasz drugi kawałek, więcej kukurydzy nie mieliśmy, to by było trzy i pół hektara. No tak to wygląda, jeśli chodzi o, o przystawkę. W miarę jest to pocięte, no nie wiadomo, nie jest to rota dysk, ani tam inne rzeczy, bo tylko wiadomo, te śmigłówki. Pójdę, zejdę z poprzeczniaka, bo na poprzeczniaku wiadomo, to zawsze zachodzą rzędy na siebie, to jest inaczej. I tak o, pocięte jest to w miarę, no w miarę dobrze, nie ma tragedii. Kawałki są takie dosyć, dosyć. Może nie wiem jak to jest, gdyby było Bardziej sucha kukurydza. Tak to by wyglądało. Co do kombajnu, na razie się fajno. No mieliśmy, kurczę, teraz mały przestój, ale to pas przeskoczył. Może liwer to na pewno moje niedopatrzenie. Gdzieś tam blacha ta, co przytrzymuje pas od załączenia mocarni, była za luźna i po prostu przeskakiwał o jeden ząbek, gdzieś pas na zewnątrz i przy załączeniu tak chodził na, na, na dwóch paskach, co spowodowało właśnie rozwalenie tego pasa. Już wam go pokażę. I zrobiło się z paska coś takiego. O. No i on wpadł po prostu między następne dwa pasy, powodując zrzucenie tych dwóch pasów. E, także e, tak to wygląda. E, jeśli chodzi o przystawkę, no żadnych e, zastrzeżeń. No Jacek z Zatora mówił, że będzie chodziła, że mówię tylko smarować i jechać. No jak na razie wszystko ok. E, Przystawka nam też robi małe straty. Będzie to teraz to do zrobienia na dniach. A mianowicie e, starsze orosy, tu gdzie jest ta płaszczyzna, tu jest płaskie, e, miały tu dziób taki stożkowy, co powodowało, że kukurydza spadła, ona zawsze na któryś bok wpadła e, do łańcuchów i łańcuch ją wciągnął. Tu jest płaszczyzna i ta kukurydza się ześlizguje, potrafi po prostu rozkaturla się, po prostu wyjedzie do e, przodu. Także tutaj przyjdzie teraz, tu jest guma uszczelniająca, wiadomo. O, ale tu trzeba będzie dać jeszcze pod te dwie śruby nawet, e, które znajdują się w tym przednim dziobie. Myślę dać e, kątowniczek i tutaj taki e, język gumowy wyższy, żeby po prostu e, zatrzymała się ta kukurydza. No nie tylko czy nie będzie się za dużo zatrzymywało. I kurczę, czy będzie znowu... Hmm. No kurka, teraz ciężko tu powiedzieć, czy nie będzie się gromadziło za dużo i znowu górą będzie przeskakiwać, ale chyba nie powinno, jak będzie w miarę wysoko. Coś na necie widziałem już właśnie w tych przystawkach tak porobione, także trzeba będzie to e, pomyśleć. E, jeśli chodzi o te docinacze w tej przystawce, e, to jest na takiej zasadzie zrobione jak e, o, to są śmigła, dosłownie noże obrotowe, e, także one po prostu się kręcąc mm, no, tną to, ile się da. A mianowicie yy, nóż jest niby w tym miejscu. Tu jak wałki wciągają, aż przestawię kamerkę tak, o, wałki się kręcą, wciągają do dołu, a nóż to ma przy tych swoich dużych obrotach wszystko yy, szatkować. Yy, nowsze wersje w klasie, tak samo są noże, yy, w klasowskiej przystawce widziałem, ale na wałkach ma takie płytki. Yy, prawdopodobnie te płytki powodują jeszcze yy, docinanie właśnie Docinanie powodują tych jeszcze masy całej kukurydzianej, tak żeby to tak wyglądało. Tam się ktoś mnie pytał co do przezbrojenia B S a. Dużo nie przezbrajaliśmy. Najważniejsze, mam wszystkie klepiska, ale klepisko główne jest przezbrojone. Tylnych nawet nie ruszaliśmy z tego względu, że skoro tradycyjny kombajn domłaca przednim klepiskiem wszystko, a z tyłu ma wytrząsacze, no to po co tutaj? Rzeczywiście się zgadza, nie kuje, nie ma problemu z tym. Przednie klepisko ładnie wszystko wymłaca, także kolbki są domucone, nie ma z tym żadnych najmniejszych problemów. Co do tylnej sit, no to wiadomo, kosimy na sitach tradycyjnych. No nie mam teraz może latareczki, ale mam gdzieś latarkę w drugim telefonie. Już zapalamy. O. Na tradycyjnych sitach kosimy, to w zupełności wystarcza. Z tyłu zamiast grzebienia, jak wspominałem wcześniej, tą blacha jest. Jest tutaj ta blacha zamontowana, żeby po prostu te sypki, bo to była w oryginale takie te druciane siateczki, żeby te sypki tu nie wpadały, tylko po prostu z tyłu od razu yy, za blachę. Klepiska są popuszczone, yy, tylne tak na trójce. One po prostu mają tylko zadanie przepchać masę i to właśnie jest różnica, yy, w tym jest taka różnica że między klawiszowymi, że tu jest szybki przepych tego właśnie materiału, a nie tak jak klawiszowy, zanim on to przerzucił, już nazbiera jakąś tam ilość i dopiero to zacznie przerzucać. Także na dzisiaj już koniec koszenia. Także ja już biorę się, składam na wózek. No i jedziemy do domu, a ciąg dalszy koszenia to już będzie jak wszystko dojrzeje, będzie pogoda, bo mówię, wilgotności jeszcze co niektóre, większość kukurydzy ma powyżej trzydziestu, trzydziestu cztery, trzydzieści pięć. Także do usłyszenia i pozdrawiam.